No hello, tutaj Propoz jest ze mną.
Jo, witajcie serdecznie, Dzingis z tej strony.
I witamy po jasnej stronie mocy.
Ten głos nie pasuje do jasnej strony.
Nie? A ten?
Nie.
Po jasnej stronie mocy witamy.
Cieł.
To już też, tak? Nie?
To lepiej, lepiej.
No dobra, co mamy tu zrobić dalej, bo coś mi mówiłeś, że mamy jakiegoś kościoka.
No, ten high-tech salvage porobić.
No to idziemy, idziemy, idziemy za tym.
No, to chodź, bo ja już tam dwóch zatłukłem dziadów.
No i co, nie poczekałeś na mnie. Taki cię kolega.
No zaraz nadrobimy.
Dobra, dobra. Taki cię kolega.
Chodź, nie marudź.
A co to jest ten force sleep?
Który? Co? Jak, gdzie? O co ci chodzi?
No bo mamy nowe te mamy, nie?
No to taki force sleep, takie ogłuszanie jakby. Zaraz sprawdzę, to tłucz się z nimi.
Ło, ale czad. A czekaj, a piątka? Co to jest piątka? A, odbijanie pocisków.
Tarcza.
A, taki czad. Dobra, mam tutaj, on mi coś wyrzucił.
To zbieraj.
Nie wiem nawet co, bo on tak szybko to podnosi, że ja nie widzę, wiesz?
No to pod im, później będziesz widział.
Komu to się w ogóle sprzedaje? Są jakieś kupcy? Bo ja bym chciał posprzedawać parę rzeczy, wiesz?
Ty no, wiesz co, zadałeś mi trudne pytania. Nie pamiętam. Dobra, chodź.
No muszą być jacyś kupcy, skoro tutaj są...
Później poszukamy, bo zaraz mamy walczyć teraz tam przed nami.
No dobra. Ty, bo to są kredyty, nie? Normalnie kredyty jak w tym.
Z jakimiś kotami. Biorę tych po lewej, po prawej znaczy się.
Kotecku. O, ale fajne. Ale ja już go zabiłem. To było strasznie proste.
Zobacz, ten się... Uważaj, bo on ma ten.
A, o Jezus.
Osłonę.
Nie, czułość myszki.
Dobra, zatłukłem dziada.
Czułość myszki mnie zabija, wiesz? W ogóle dlaczego ty masz wyższy level ode mnie?
Bo ogólnie jestem wyższy.
Nieprawda. Ja jestem wyższy.
Ale jak przestaniesz chodzić na szpilkach.
<laughs> Oho, ho, ho. Czekaj, co to jest w ogóle?
Co my tu mamy zrobić?
O, ty, a co to jest to Shichoform?
Jakie form?
No to pod ósemką.
No nie wiem. Weź te 8. No naładowałem się jakoś, nie wiem.
No, wziąłem. <laughs> Naćpał się to teraz, wiesz, leje.
No to musimy coś, kurde, pozabijać.
No właśnie, tylko co? Nie, czekaj. Recovered a key from a Flesh Rider Warmaster. Dobra, wiesz co, ja nas poprowadzę.
No dobra.
Bo tutaj takie są, takie.
Dużo, dużo, a tu chodź, tu też pozabijamy.
Gdzie? Aha, Jezus, nie, tą czułość myszki muszę zmniejszyć, bo to jest dramat, to jest dramat.
Tu na dole. Dobra, jest trzeci. A twój który?
Ale ja nie wiem, o czym ty mówisz w ogóle.
No pierwsze zadanie. Masz high-tech salvage. Masz to? Masz to, na co pewno masz to.
No, recover a key from a Flash Rider.
No. No, miałeś zabitego kogoś tutaj, czy nie?
Nie mam w ogóle tutaj...
Dobra, wiesz co? Zaproś mnie może do party.
Aha.
Mhm. Tak będziemy biegać, to będziemy tę misję robili 70 tysięcy razy, każdy sobie.
<laughs> Ale wiesz co, ja nie wiem, gdzie tu się robi to party.
Robiłeś mi ostatnio przecież.
No wiem, że robiłem. O, friends, czekaj, friends. Invite to group.
No właśnie, tak już też chciałem to zrobić, dobra.
<coughs> Ale mnie tu się kaszlnęło.
Dobra, <clears throat> na zdrowie. Musimy tych pozabijać, baranów. Ja mam już ich 3, a na 9, a ty nie masz żadnego, nie?
No właśnie, ale ja nie mam w ogóle tego w questie, że ja mam kogoś zabijać.
No bo jak się zabiło pierwszego, to się dopiero pojawiło mi później, wiesz? Jakieś ptaki? Co to jest w ogóle? Co to jest? Co to jest? Ja się pytam. Tak to się robi. O tam na dole. Dawaj tamtych. To są niżej przy tej wieży. Tu, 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 tu. O tam.
Gdzie? Tu, na dole.
O tu, tu, o tam, o tam, o tam. Flash Rider kolejny.
No właśnie, ale ja ich kompletnie nie mam, że tak.
No i co, nie zrobiło ci się teraz?
A teraz mi się... To jest bonus.
No, no, no mówię ci, no, no mówię ci.
To jest bonus. To jest bonus.
Dobra.
Bonus GC.
No też. Czekaj, bo coś tu wypadło.
To ja mam 1 na 9.
A ja mam 4.
Czekaj, ja muszę sobie to zmienić. Muszę.
Co musisz?
Controls. Chat, sound, flying tech, kamera max distance, kamera rotation speed jest 0%. Dlaczego ja mam tak szybką kamerę?
Że myszka masz na DPI tak ustawioną.
No właśnie nie mam. Nie wiesz, że to się zmienia?
Nie, no ja mam dobrze.
Bo mnie to normalnie lata jak Żyd.
Po pustym sklepie.
No. No dobra, nie chce mi się tego nawet bawić w to.
Prowadź.
Dobra, a gdzie mam prowadzić? No mieliśmy robić tego.
No gdzie chcesz.
Dobra, no to idziemy. Trudno, ja sobie tego bonusa sobie zrobię później, albo sobie nie zrobię i tak się to skończy, no.
No to biegniemy tą dróżką sobie. Ale po drodze ich takich będziemy spotykać do bonusa. One są.
No na przykład ten. Pozmiatałem gościa. Ale jestem mocny. O. Nic mi to nie dodało, szczerze powiedziawszy.
Też nie dodało. Mi prowadzi tam, ale to chyba tą dróżką trzeba iść. Tak, tędy chodź. Albo tam na dole jeszcze ktoś jest. O, tamtych chyba trzeba będzie zabić. To będzie jeden z nich.
No dokładnie.
Dobra, ja biegnę do tych pod tym. Czym ty tak doskakujesz? Co to masz za skill?
Trójeczka.
Aha.
Dostaliśmy to ostatnio. Fajne, nie?
Dobra, był tutaj jeden, no. To już masz dwóch.
O, sponią. A czwórka to jest generalnie ten.
Dobra, pozbieram się z nimi tu. O, pyk.
Ty, coś tu się dzieje.
Dobra.
Czwórka to jest generalnie takie AOE, czyli taka no obszarówka.
Mhm. Znaczy, no i takie ogłuszające też troszeczkę w jakiś tam sposób.
Tak. Chyba tutaj musimy iść do góry, co? Bo ja już się...
Tak, tą ścieżką w górę.
Szkoda, że się nie da przybliżyć tej mapki.
Jak tego nie zaczepisz latającego czegoś, to nic nie robi, nie?
To? Ale fajnie było go zabić.
Mhm.
122 expa zawsze do przodu.
Tu, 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 tu.
Wiesz, że mi się jeszcze nie ściągnęła ta gra przez tyle odcinków?
A mi się już ściągnęła.
Ja mam 66% ściągnięte. Dobra, to ty się zajmij tym, a ja się...
O, ogłuszył mnie. Ale świnia.
O Jezus, ale mnie obróciło, wiesz?
Jakiś mocny ten jest. O.
Code entry, Flesh Rider Species. To no to jakaś nowa jednostka była, wiesz?
O, dobra.
Tego to trzeba tutaj szybciutko, o, pozmiataliśmy. Dobra, pięknie.
Tutaj kolejne.
Doskoczek, ogłuszonko i pozmiatany. Aha, tutaj jeszcze jest.
O, kolejny.
No, no. Nie, mam 2 na 9. Dalej.
No nie, ale mówię, że kolejnego żeśmy tutaj zabili po prostu.
No, no, no. Wiesz co, dlaczego ja się pytam?
Mhm.
Kończy mi się miejsce w ekwipunku. Dlatego się pytam, czy moglibyśmy znaleźć jakiegoś...
<clears throat> Może gdzieś dopiero w temple.
<clears throat> Tutaj jest... On ma robota swojego.
No i tu musimy wejść.
Z jakim cudem on ma swojego robota? A ja go nie mam.
Dostajesz później peta takiego.
<laughs> Peta.
Dobra. Idziemy. O. O, tutaj czekaj, co my tu mamy zrobić? O, to coś trzeba kliknąć pewnie.
No właśnie tak. Wow!
Jakaś skrzynka jest.
Aha, dobra, i teraz tak. Need albo grid.
No i dobra, bo to właśnie, albo gridujesz.
Small satchel of crafting materials. Dobra, wiesz co, to gridujemy za każdym razem może, co?
Czyli będzie losowanko, tak?
Tak.
Dobra, gridy i gridy.
I pierwszego ty wygrałeś, a drugiego ja.
No i dobrze. Dobra, lecimy, chodź.
Czekaj, bo tutaj coś dostałem i nawet nie wiem, co to jest, szczerze powiedziawszy. 15 armoru, a tamto ma 8 armoru. No to dobra, to zakładam.
To czekaj, sprawdźmy.
No.
To mi się nie czeka. Jakieś torby dostałem. Supply pack, co to jest w ogóle?
Supply pack. To jest do sprzedania.
Dobra.
This item has no use. Ten przedmiot nie ma żadnego użytku.
Aha.
But it can be sold.
A ten ostatni Small Satchel of Crafting Materials.
No to spróbuj to otworzyć. Prawym przyciskiem.
Jest.
Jakieś materiały do craftowania.
Jakieś materiały. Mhm. Dobra.
Ale tutaj wpadam, patrz na to.
No to idziemy.
Tylko muszę się odsunąć. O, teraz patrz na to. I patrz na to, patrz, patrz, co ja tu robię.
No widzę, ale ci pomogę, żeby ci nie było nudno.
No spoko.
Dobra. O, coś tu leży, coś tu leży. Dobra. O, znowu jakiś.
Chyba
Wow, ale mu siekłem!
Aż go obróciło.
Idziesz?
Idę, idę, idę. Ciągle idę. A, to będzie taka fajna walka, jak dobrze sobie przypominam.
Oczywiście, jeżeli chcecie z nami pograć w tą grę, no to chyba wiecie, co macie zrobić.
No właśnie, serwer musimy podać, bo dużo pytań było.
Nie?
Gramy na europejskim serwerze, a nazwę nie pamiętam w tej chwili.
To była taka nazwa z cyferkami, taka dziwna, takie cyfry jakieś, no takie jak nazwa robota, jakieś T3, coś takiego, albo M8, H4, czy coś takiego. Dobrze pamiętam?
Chyba tak. O, mam 6. level.
No bo ty w ogóle za szybko to tutaj grasz.
Uuu. Na górę chodź.
No i link macie w opisie do gry, do zupełnie darmowej gry.
Tu.
Jeżeli macie ochotę z nami pograć, to zapraszamy.
Było. Parę zapytań, parę pytań zadanych. No, zabijaj go, no.
No dobra. Jak ty chowasz broń? Bo ja cały czas chodzę z bronią na wierzchu.
Sama się chowa.
No widzisz, a moja nie chce się sama chować. Bezczelna.
Mhm.
Powiedziałbym nawet nieszczelna.
Idziemy? Tam, tak, tam.
Idziemy. Ta szóstka co to jest? Wow, też jakieś fajne sieknięcie.
O, tam jest wejście do dungeonu.
No to już jest instancja, nie?
Mhm. Tylko zobaczymy, czy pojedyncza, czy podwójna.
Także tutaj...
Mhm.
Entering story area, owner Mr. Purpose. No teoretycznie weszliśmy tu razem, ale ja cię nie widzę.
Ja też się nie widzę, dobra.
Zniknąłeś mi.
Dobra, ciśniemy to pojedynczo. A, to są ci.
Ale generalnie atakujemy tylko jedynką i dwójką, dobrze mówię?
No nie, no a szóstka teraz też doszła.
Aha, to czekaj, to ja sobie to przełączę na trójeczkę.
Do ataku.
A doskokiem to będzie AOE, to będzie tak, a to mogę tutaj. Dobra, już wszystko wiem teraz. Pięknie. Czyli doskok mogę sobie ustawić na to. No i o tak.
O, mam complete już.
No co ty? Ale które?
No, znaczy, no tego bonusa, no.
Aha, tego bonusa. No ja mam 6 na 9 na razie.
No bo tutaj wszyscy są akurat tacy.
No widzisz.
Zabicia fajnie.
Aha.
O ty! Kurde, poraził mnie prądem.
Pięknie.
To za świniak.
O, kredyty znalazłem. No, ale fajnie. Wow, zeskoczyłem na dół, ale sobie zrobiłem auka. Co mnie atakuje? Co mnie... Ojej, jakiś mankaket mnie atakuje.
O, ten mankaket, ale zginął, jak mu... Spadłem mu prosto na głowę. O, tutaj co jeszcze? No, no, no. Aha. Musimy czekać na ten.
No, no, no. Atakuj, atakuj! Mr. Purposie, atakuj. Jest, mam 6. poziom.
No co jest? No giń!
Ja nie wiem, gdzie ty jesteś, szczerze powiedziawszy. O, doszedłem do jakiegoś Flesh Rider Warmaster.
No bo tu...
A, no to to jest on, co to ten.
O, będę z nim się bił teraz.
No to ja już do niego doszedłem. Już go właśnie praktycznie rzecz biorąc zabiłem.
No jego pociechałem chłopaka, no. I co on mi ciekawe...
Gin, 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 gin. No.
O, nowe te mi wyrzucił.
Dobra, coś ciekawego może być.
To mi wyrzucił. Gaz cylinder. Aha, no nie, nie ma użycia.
Ja później sprawdziłem, otworzyłem sobie wejście teraz tam dalej. Jakaś skrzynka jest tutaj.
Tam coś tam się da dalej iść?
No, widzisz, zanim taka ściana była i trzeba było kliknąć.
To ja się chciałem cofać tam, znaczy już chciałem wracać.
No nie można.
A tu jest jakiś control panel.
Dobra, teraz ktoś ze mną gada. I teraz ja tu będę miał oczywiście problem. Ale nie, nie mam problemu, bo już widzę, jest gwiazdeczka właśnie o tym, co mówiłem. I to jest jasna strona mocy.
No.
Once they have all this, the Twi'leks can defend themselves.
Mocy. Rośnie 50 punktów.
Ty, ja nie mam tutaj gwiazdeczki. Aha, jest gwiazdeczka. Jak się najedzie, to jest.
O, i dostałem chyba peta T701.
No ja to dostałem też.
Dobra, dobra.
Don't worry, little guy. I'll get you out of
Nie martw się. No dokładnie.
Oczywiście ja przeskakuję te gadki, tak jak mówiłem.
I'm glad. A ja jeszcze nie.
here. The Flesh Raiders don't
Teach our soul. When will we strike? Patience, Caliph.
No dobra.
O, o. On mi coś wyświetlił, jakąś informację.
Ta, jakiś filmik z kimś tam.
never understand.
No dobra.
I poprosił, żeby mu to usunąć.
Dobra, lecimy. Teraz mamy już robota. On leczy, wiesz o tym?
Ta?
Tak.
A tak na bieżąco?
No tak, zauważ, że jak będziesz blisko niego, to on cię będzie leczył. Takim strumieniem fajnym, nie?
Znaczy ja nie jestem w ogóle...
No za tobą biegnie, jeżeli obrywasz, to cię leczy.
Znaczy ja nie oberwałem jeszcze ani razu. Znaczy w sensie jestem w pełni sił witalnych, także...
A, no. Pełni sił, zdrów. Czy na umyśle?
No... Pomińmy to, tak? Ty, co to jest? Koltoska... On też ma skille w ogóle, czujesz to? Elektros... Zobacz, po lewej stronie, level dolny róg, on ma skille.
No.
Dobra, ja już wyszedłem z instancji jak coś.
No już wychodzę właśnie. Zbliżam się do wyjścia. Zaraz się spotkamy przed wejściem. Już właśnie przechodzę. Siema.
Siema, albo się nie ma.
Czekaj, pokaż swojego. Widać, że z jednej serii są.
No, widać, widać, widać.
Mhm.
Taśmowo robione.
Tak, to wszystko poskładane.
Dokładnie.
Bijemy się, żeby to zbić, czy wychodzimy stąd?
A z kim dobić? Ale co dobić?
No tam, żeby jakiegoś, nie wiem, expa więcej troszeczkę, o na przykład patrz.
No nie, dobra. Return to Matriarch Sumari. Ja bym wrócił do...
Czekaj, to ja już tylko ich zabiję i już wracamy.
O, coś dla mnie wypadło przy okazji.
Właśnie go poraził prądem tamtego. Wiesz, jak one fajne?
No i sponio. No to kurde, no.
A co takie tak się zrobiłem? Dobra, to biegnijmy.
Bo cię leczył.
Fajne. Ja już dawno w to grałem, kurde. A znowu są, widzisz? Na drodze, no.
No to dobrze, no to się wpada do nich.
Bum!
Do chłopaków się wpada.
O! O, czekaj, jeszcze jeden wariat.
Tylko tam pozmiataj.
Nie, pozmiatałem. Nie zdążyłem dobiec, bo tam ci go zastrzelili. Dobra, mamy.
T701. Brzmi jak jakaś niemiecki czołg.
T701.
<clears throat> Prawie jak R2D2.
R2D2.
Czekaj, gdzie my idziemy? Tutaj, dobra.
No tu, no. Dobra, skaczę do tamtego po prawej.
Aha. A ja sobie tutaj wejdę między chłopaków.
Patrz, patrz, jak napierdzielają z tych fajnych.
Czekaj, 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 czekaj.
Wiesz, jak leczą?
Ja nie zdążyłem nic zrobić.
No.
To jest nie fair.
No jak nie fair? No po prostu one nam pomagają, no.
No widzę, no, ale czasami chciałbym sobie też kogoś sam zabić.
Pomachać, tak?
No.
Ominąłeś się tego, gonicie.
Trudno.
A już go poraziły prądem. O, ogłuszył mnie, no. No ginżesz! No.
T07 komuś, któremuś padła chyba. Tak, nie, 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 tak.
Dobra, lecimy dalej.
Takie odniosłem wrażenie.
Lecimy, lecimy.
Azorix. A właśnie, bo tu się można cofnąć, nie? Tym quick travelem.
No, czekaj, możemy to otworzyć znowu?
Tak.
Otworzyłeś?
Tak.
Pusto. Tu nic nie ma pewnie.
No pusto.
Dobra, lecimy.
Wiesz, że możemy się cofnąć takim
No tak, ale wiesz, jaki ma cooldown ten Quick Tower? Lepiej go zatrzymać na...
26 minut.
No, lepiej go zatrzymać na ten. Na jakiś taki newralgiczny punkt.
No sponio.
Dobra, wychodzimy.
Olewamy tych.
Tu, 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 tak.
Czekaj, a tu gdzieś można się ten przeteleporcić?
No Quick Towera możemy teraz to użyć, załóżmy stąd, żeby...
Nie, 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 ale generalnie czy nie ma tutaj gdzieś po drodze?
Nie, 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 nie. Musimy tam wrócić do tamtego miejsca, gdzie byliśmy.
Nie, to idziemy na piechotę. A co się będziemy? Jezus, jakie fajne ciuchy tu ludzie mają. Czemu oni mają takie fajne ciuchy, a my mamy takie gówno?
Oj, ubierzemy się później, poczekaj.
Ja bym chciał być już Jediem.
Gdybyś od razu chciał wejść i być od razu na końcu gry.
Nie, chciałbym być Jediem.
Jedajem.
Cześć mała. Mop cucek.
Mop,
Mop cycek.
cyc, cyc. Tu, tu, trz, psz.
Bum, siakalaka, siakalaka, bum, bum. Jest może szansa, że wreszcie mi się ściągnie cała gra.
Do góry? Do góry czy tędy?
Czekaj, muszę to sprawdzić.
No.
Tędy. Tędyk. Dobra, olewamy ich, co?
No dobra.
No i tak na roboty nam ich zabiją, to. To co za różnica, nie?
No tak, dokładnie.
No, już dostaliśmy XP jakiegoś.
Te robociki są fajne. No, coś tam cały ciągle za nami leci.
O, przeteleportował się mój robocik, bo mój tam został, twój uciekł.
O, o.
Tchórz.
No, on po prostu nas ma pilnować, a nie.
<laughs> Może tutaj się dało ustawić, wiesz...
Co sobie będzie...
O, patrz, właśnie!
Co?
Bo można mu rolę ustawić.
No tak, masz... W
Tank, damage czy heal?
którym to miejscu masz wybieranie?
Prawym przyciskiem klikasz na jego portrecik w lewym dolnym rogu.
Mhm.
I role selection, to ja bym mu dał damage.
A, roll, no. To ty mu daj damage, a ja swojego, mój będzie healował.
No dokładnie.
No, i jest dobrze.
No i wspomniał, w ogóle fajny, fajny patent, nie? Gdzie jest ta cała ta?
Mhm. A, w tym budynku na górze.
Tym, co tam kiedyś byliśmy już.
A, tam co klikaliśmy 1, 1, 1, spacja, spacja, 1, 1, spacja, spacja, 1. I okazało się, że mam na imię Genowefa po tej rozmowie.
<laughs> Chcesz o tym porozmawiać?
<laughs> Nie, dziękuję. A masz wygodny fotel? <laughs>
Wiesz, taką leżankę nawet wygodną. O, przeniosło mnie. Coś się dzieje.
No, mnie też.
She died in my arms.
<laughs>
You should have seen what those filth did to her.
Spacja, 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 spacja.
I'm sorry, Syn.
To będziemy wybierać odpowiedzi.
We all share your loss.
Nie.
No jak nie? Zaraz zobaczę.
Everyone, don't let...
Spacja, spacja, spacja i zaraz zobaczymy, kto...
Nie ma żadnej gwiazdki.
Nothing I say will ever make you feel whole again.
Zobacz, twoja odpowiedź, moja odpowiedź 46.
But we truly are doing everything.
Lepiej od ciebie wybrałem. <laughs>
About exterminating those animals. The Flesh Raiders won't stop
I found this droid, master.
No, tylko że on jest teraz lepszy, bo wie, o czym oni to gadają. The Flesh Riders... No,
Ja już skończyłem.
czy pójdę zobaczyć?
Perhaps your people would be safer if you left country.
Patrz, jaka odpowiedź. 93 punkty. Widziałeś to?
This is our home. No Flesh
Ale jakie
Prawda?
Raider or
punkty? A doświadczenia?
No z boku nie widzisz?
Jedi will drive us out.
Dwie postacie. Jesteś ty. Jestem ja.
No.
You made a good point.
No i tutaj są takie...
Change too. People wonder why Jedi passionate emotions can destroy a person.
I tu wybieramy takie odpowiedzi i ten, który trafił najbardziej właściwą, to jego odpowiedź jest wybierana ogólnie podczas dialogu, nie?
The Jedi destroyed by passion.
Aha.
Do you know?
This droid says he...
Yes.
Dobra, przewijam to.
While I deal with
Koniec.
93 trafiłem teraz.
No, widzisz, dobry byłeś.
Provided rewards? Training lightsaber!
No. Gdzie ty to masz? Co ty tak krzyczysz?
Ja pierniczę, no wiesz co, ja się zaraz pochlastam.
Co się stało?
Właśnie potrzeba mi więcej miejsca w ekwipunku, żeby dostać tą cholerną szablę.
Czekaj, a rozmawiałeś z tą?
Tak.
The weapons and technology you risked your...
Rana?
No i co jest? Szlag trafił moją nagrodę? Nie mam miecza świetlnego?
Mogę flirtować? Flirt... Nie, tak nie dostaniesz.
Jedi have a duty.
No ej, no właśnie miałem dostać.
We promised to share our knowledge.
Scouts report that they already control my men's spot.
Aleth was a great...
Flesh Raiders
We can't let that <laughs>
No nie. Ty autentycznie.
do whatever it.
Nie mogę. Nie dostałem nagrody przez to, że miałem za...
To możesz iść oddać tam chyba gdzieś to się sprzedaje i wtedy wrócisz i weźmiesz sobie.
No ale nie, no właśnie nie mogę sobie wrócić i wziąć.
I'll hold the line.
No ja mam to.
Co, dostałeś miecz świetlny?
To taka, to patyk nie miecz świetlny.
Wspaniale, ale ja go nie dostałem.
No on mi dodaje... O, dobra, już go mam założonego. Mogę ci pokazać, jak to wygląda, chcesz?
Ale nie, ja chcę go też mieć. I dlaczego ja go nie mogę mieć? Co tu się dzieje?
No ale czekaj, wyszedłeś na zewnątrz, czy nie?
Nie, jeszcze nie.
A dlatego cię tu nie widzę.
No nie wiem, co ja mam teraz zrobić, żeby go odzyskać, tego miecza.
No wiem, że te nagrody później przychodziły, można było to odebrać. A gadałeś z nią i co?
Your vision here is dangerous. Be careful.
No właśnie gadałem z nią i tak no nic to nie dało. O kurde, nie wiem, no teraz co ja mam zrobić, szczerze powiedziawszy.
Czekam na zewnątrz.
Czy to groźba?
Nie, ale mogę ci się pochwalić swoim mieczem.
Ty czekaj, mission items. Wiesz co, nie do końca kumam, co ja tu mam zrobić, szczerze powiedziawszy. Co ja teraz mam zrobić, żeby odzyskać ten miecz?
A w skrzynce pocztowej będziesz miał to chyba.
Aha, no dobra.
Mi się wydaje. Chyba.
No to wychodzę, no.
A to tak wygląda, zobacz, o.
No już lepiej jak tamto.
No dobra, no i co dalej?
No i teraz trzeba znaleźć, kurna, jak najszybciej jakiegoś kupca, któremu ja sprzedam itemy, bo już nie mam miejsca kompletnie.
A, czekaj. Jakieś takie skrzynki trzeba popatrzeć, w niektórych miejscach były, wiesz?
Znaczy to jest.
Tutaj chyba są, chodź, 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 chodź. Tu są jakieś chyba gnojki. No, chyba tu będzie można sprzedawać, chodź.
Gdzie ty jesteś? Ja cię nie widzę.
Tu, tu, biegnę do ciebie. Purposik, tu, purposik, tu jestem, zobacz. Tu, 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 chodź, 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 tam do góry, chodź.
No, widzę, no, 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 no. Tam są skrzynki?
O tu, to, chodź, nie, tu są sprzedawcy, tu będzie można wydawać, sprzedawać i ogólnie handlować, zobacz, o.
Aha.
Pyk.
Best post exchange around.
I możemy sprzedać coś.
You need it, we got it.
Wspaniale, wszystko.
Albo kupić.
Tego nie mogę. You cannot sell item of no value.
Bo nie ma, nie jest nic warty, no.
No to trzeba to wyrzucać.
No jak ty chciałeś złom sprzedać?
Kaichuba Damaksa.
O, tu zobacz, można buciki sobie kupić, takie inne rzeczy.
Dobra, to trzeba posprzedawać jak najszybciej.
Topi.
A tu co to jest? Item modification. A tu można coś zmodyfikować jeszcze nawet. Uuu, nawet też już zapomniałem o tym, że coś takiego było. Dobra, coś tam muszę też sprzedać.
Humwaka.
Co to jest? Basic Medpack, nie potrzebujemy.
Jak jest there is, has no use, to w ogóle.
Magazyn jakiś. This item no use, dobra. This item no use, dobra. To też.
A to niech zostanie.
To też.
A resztę muszę po prostu wypierniczyć. Da się to spalić?
Właśnie nie wiem. To zostawiam, bo to jest na 10 level. Tego nie sprzedam. To jest z tych skrzynek, wiesz o tym, że też nie możemy tego sprzedać, co żeśmy tam wtedy wzięli.
Jaki skrzynek?
No, te stroje nasze.
No właśnie ich nie możemy sprzedać, dlatego ja próbuję je, że tak powiem,
Mhm. Gaz cylinder na... Po co mi gaz?
wywalić. Nie wiem, czy wiesz, jak to się robi, żeby je wywalić.
Nie pamiętam.
Po prostu je przenosisz na zewnątrz.
Na ziemię.
Materiały do krawcenia to sobie zostawię. Na zewnątrz normalnie, o tak?
Mhm.
A jest, pisze, no faktycznie. Już wszystko wiemy, no widzisz?
No, dokładnie, no tylko ja chcę moją szabelkę. Ja się stąd nie ruszę, dopóki ja nie dostanę mojej szabelki.
No idź, zobacz, zobacz. To ja sobie pójdę coś do jedzenia przyniosę.
<laughs> A świnia.
<clears throat> Miło mi, Tomek, jestem.
<laughs> Dobra, gdzie tu jest jakaś skrzyneczka?
<laughs> Dobra, wszystko.
O, mopcucek.
To jest skrzyneczka z... Pocztowa była tam, jak żeśmy wychodzili z tego budynku.
Gdzie?
No tam, gdzie nie mogłeś tego dostać, chodź, sprzedałeś to wszystko?
Tak.
No to chodź, o tu jest przecież.
I faktycznie świeci mi się, że tu jest dla mnie jakaś wiadomość.
Poczta, o poczta tu.
A tobie się też świeci?
Tak, ale ja już tam jakieś wiadomości odbierałem wcześniej. Ale zobacz, może tam jest w tej skrzynce ta twoja nagroda.
Nie ma.
Nie ma nic? A możesz wejść do środka w ogóle tu z powrotem, czy nie możesz?
Zaraz ci powiem.
Możesz. No to teraz możesz tam odebrać. Ja już nie mogę tam wejść, czyli ja skończyłem całkowicie misję.
Ja też nie mogę.
Nie możesz?
Nie. Czyli straciłem item po prostu. Ale jestem zły.
Nie, a czekaj, tutaj coś, a tutaj chce coś gadać z nami, to jest? Derwinda Yushande Ilus coś tam ble.
No nie, no dobra. Dobra, wystarczy na dzisiaj. <laughs> Bo to już, no zły jestem, że nie mam tego mieczyka, no powiem ci szczerze.
No, oddać ci swój?
Nie, nie chcę.
No widzisz, jaki chciałem mieć gest, taki jak prawdziwy Jedi, podzielę się z tobą.
<laughs> Ale jeszcze nie jesteś Jedi.
Ale już prawie.
<laughs> Dobra, dzięki serdeczne za oglądanie. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie. Pamiętajcie, że chodzi tylko i wyłącznie o dobrą zabawę i trzymajcie się.
I pamiętajcie, że gry łączą nawet pokolenia. Yo, na razie, pa!
Cześć.